Cześć, z tej strony Jarka z Jarkowe Bazgroły. To jest mój pierwszy filmik, który realizuję też przy współpracy z wydawnictwem Otwarte, z Moondrive'em. Wydawnictwo Otwarte wypuściło ostatnio na rynek zbiór, zbiór opowiadań świątecznych i jedno z tych opowiadań, a dokładniej Jezus Malusieńki leży wśród wojenki, mam okazję dla Was troszeczkę opisać, o nim troszeczkę opowiedzieć. Historia jest tak naprawdę bardzo prosta. Główny bohater to jest taki typowy bad boy, chłopak, który ciągle coś niszczy, ciągle coś psuje, ciągle robi jakieś żarty. Ma już tam swoją gorszą renomę. I tym razem poznajemy go w sytuacji, kiedy spala stodołę, w której zazwyczaj odbywają się jasełka. I stoi przed jakby takim ultimatum, które zostało mu postawione, albo otrzyma nadzór kuratora sądowego, co wiadomo, że nie jest zbyt przyjemną sprawą, albo pomoże odbudować, pomoże odbudować tą stodołę, pomoże przy przygotowaniu tych jasełek, żeby mimo wszystko one nie zostały odwołane. Niestety, jak coś się ma dziać, to się będzie działo źle cały czas, nieszczęścia chodzą parami, wszystko zaczyna się psuć, ale tak uwierzcie mi, naprawdę wszystko zaczyna się psuć. Nie docierają zwierzęta, nie docierają ludzie, zaczyna padać śnieg, okazuje się, że w ogóle w tym miejscu jeszcze jakieś inne wydarzenie ma się odbywać. No cudawianki po prostu. No i w, tak jakby w tym momencie już, gdy każdy ma dość, gdy już każdy stwierdza, że nie ma sensu robić tych jasełek, pojawia się na scenie dziewczyna, która też jest jakby obiektem westchnień naszego głównego bohatera i, i właśnie dalej wam nie powiem co, ale, ale dzieje się i dzieje się bardzo fajnie. Um, ogólnie jest to historia typowo świąteczna, jest ta atmosfera, jest klimat um, i jest naprawdę bardzo przyjemnie i lekko. Um, dodatkowo um, to jest ten tekst, który po raz kolejny mówi nam o tym, że święta są tym czasem, kiedy możemy być lepsi dla innych, kiedy możemy e, przeprosić, kiedy możemy postarać się e, być dobrymi ludźmi, naprawić jakieś swoje błędy, mm, pokazać, że możemy i że, i że warto być dobrymi ludźmi. Mm, Myra McEntire stworzyła też taką historię w typowym klimacie świątecznym, tak? Jest ten śnieg, są przygotowania do jasełek, jest wszechobecny taki galimatias, poruszenie świąteczne. Naprawdę, naprawdę bardzo fajny tekst, który czyta się szybciutko, lekko, on nie jest też długi i idealnie wpasowuje się w ten czas, który, który niedługo i <clears throat> nadejdzie dla nas. Oprócz tego muszę Wam powiedzieć, że cały zbiór jest, jest naprawdę świetną publikacją, ponieważ ja sama przed świętami lubię sięgać po książki, które w jakiś sposób mnie tam nastroją pozytywnie, które już mi dadzą ten Te, te pozytywne emocje, tak? Te, te uczucia świąteczne, to pozwolą mi się wczuć bardziej w tą atmosferę. I taka właśnie jest ta książka. Cała jest pełna po prostu tych świątecznych elementów, tej atmosfery, tego klimatu. Idealnie nadaje się na taki wieczór pod kocykiem, z kakao w ręku, kiedy chcemy odpocząć od, od codziennego zamieszania, poczuć, że te święta się zbliżają. No, po prostu jest, jest naprawdę wyśmienita. Nie wspominając o tym, że okładka jest po prostu urzekająca. Mam nadzieję, że w jakiś sposób zachęciłam Was do zapoznania się z tą książką. Naprawdę warto. Mam nadzieję również, że będziecie śledzić dalej publikacje z naszego Bookathlonu. Przepraszam, że wczoraj niestety nie opublikowałam filmiku, jednak problemy techniczne mnie <laughs> przerosły. Nie ukrywam też, że jestem lekko stremowana, więc miejcie to na uwadze. A oprócz tego bardzo Was pozdrawiam i zapraszam do czytania i, i śledzenia kolejnych publikacji. Do zobaczenia.